Witam serdecznie naszych słuchaczy. Dzisiaj ze mną jest Agnieszka Górska Tomaszewska, a porozmawiamy Gospel Joy. Co się za tym kryje? O tym będziemy mówić. Dzień dobry. Agnieszko, Gospel Joy to już jednak kawałek historii. Możesz nam przybliżyć zespół Gospel Joy no i coś więcej? Gospel joy. No samo sama słowo gospel joy y, to oczywiście połączenie Ewangelii i radości, czyli najpiękniejsze połączenie, jakie można sobie wyobrazić, ponieważ z tej Ewangelii możemy faktycznie czerpać radość i my to faktycznie robimy w najbardziej radosny sposób, w jaki potrafimy, czyli i śpiewamy z radością i energetycznie, i do tego jest taniec, ruch na full max, że tak powiem, czyli za tymi słowami jest faktycznie my faktycznie tak i jesteśmy, jesteśmy i gospel i joy. A jak to się w ogóle zaczęło? No to, to musimy sięgnąć do prahistorii, prehistorii. Pewnie dzieci niektóre by zapytały, czy w tym czasie żyły dinozaury. No więc nie, już nie żyły, ale, ale tak nazywamy naszych, naszych niektórych członków, którzy śpiewają bardzo długo, że to, to takie właśnie dinozaury gospel joy. Wszystko się zaczęło 25 lat temu, a właściwie dużo wcześniej, bo ja zakochałam się kiedyś w takiej muzyce gospel, w czasach, kiedy właściwie naprawdę, naprawdę mało kto wiedział, co to jest muzyka gospel. Ja ją usłyszałam po raz pierwszy jeszcze w liceum. To było dużo więcej niż 25 lat temu. Nie będziemy teraz liczyć, żeby tutaj tych lat nie, nie, nie powiększać. W każdym razie to był taki old gospel, który zaśpiewałam dwie piosenki dosłownie gdzieś tam w tym czasie i i to bardzo, bardzo mocno gdzieś mnie dotknęło, tak po prostu zapadło to naprawdę w moje serce, w moją duszę. Co ciekawe, ja w ogóle nie rozumiałam słów wtedy, nie znałam angielskiego. To były czasy, gdzie uczyliśmy się rosyjskiego w szkołach, ja akurat byłam jeszcze na francuskim, więc angielski po prostu whatsoever, powiem dzisiaj, nie miałam zielonego pojęcia, co to znaczy, więc sobie tam podśpiewałam tak tak bardziej fonetycznie, i zapadło to. Naprawdę to była pierwsza klasa liceum, ja miałam 15 lat, zapadło to w moje serce na tyle mocno, że że wszyscy moi znajomi, przyjaciele, rodzina, wszyscy wiedzieli, że ja tę muzykę Gospel pokochałam. Liceum się skończyło, ja wyjechałam za granicę. Wróciłam do Polski w 1996 roku po 4-5 latach pobytu gdzieś tam za granicą. I ta muzyka Gospel gdzieś tam cały czas się przewijała w mojej głowie. Ja wciąż podśpiewałam sobie pod nosem te, te, te melodie, które poznałam gdzieś tam w liceum. No i w zasadzie to na tyle mocno potrzebowałam śpiewania wtedy i takiej w ogóle muzyki, bo ja jestem mocno muzyczna, muzykalna i, i lubię tańczyć, śpiewać. Tu jeszcze taką dygresję dodam, że, że w czasach podstawówki, kiedy śpiewałam w chórze, zawsze gdzieś tam w chórach śpiewałam, to tak jak śpiewałam, to zawsze ruszałam się dużo i zawsze ktoś za mną z tyłu stał i mówi, stój! Ja mówię, kurczę, dobra, spróbuję stać, ale naprawdę mi się chce ruszać, no jak śpiewam, to się chce ruszać. I, I czegoś takiego szukałam. Szukałam tego bardzo, bardzo usilnie, mocno wszędzie. Chodziłam po parafiach do informacji miejskiej, po jakichś kościołach. No nie było wtedy internetu. Przypomnijmy sobie, to były czasy, naprawdę początki jakiegoś tam internetu. Nie szukało się jeszcze wtedy takich rzeczy w internecie, tylko po prostu na żywo. I, i nie znajdowałam. Nie znalazłam, nie znajdywałam, nie było takiego chóru gospel. Nie, nawet chciałam, mówię, może ktoś przyjedzie do Polski, żeby chociaż posłuchać, żeby. Żeby, żeby poczuć ten klimat. Tak bardzo tęskniłam za czymś takim. Pamiętam takie momenty, że słuchałam jakiejś takiej czarnej muzyki, kładłam się na podłodze i mi łzy leciały, bo ja czułam, że ja tak strasznie tęskniłam do, do tworzenia, do robienia gdzieś takiej muzyki. Gdzieś tam wspomniałam, że byłam bardzo muzykalna, ja mam wbudowaną po prostu harmonię muzyczną w moje ciało, w mój mózg i zawsze gdzieś tam harmonizowałam, czyli śpiewałam tymi głosami. Bardzo do czegoś takiego tęskniłam, takiego czegoś nie było. No i zaczęło się to tak, że w tym 97 roku, czyli rok po moim powrocie z zagranicy, przyjechał mój brat wrócił, też był za granicą, był w Stanach i gdzieś tam wygrzewał jakieś takie płyty gospel, nie wiedział co kompletnie, ale pamiętał, że ja tę muzykę gospel kocham i że bardzo ją lubię i wygrzewał takie second hand, gdzieś tam używane płytki gospel. I jedna z tych płyt nosiła tytuł Yes, to była płyta Elvina Slotera i ona mi bardzo, bardzo przypadła do gustu, a że mój brat wrócił i jest również muzykalny i jeszcze była moja przyjaciółka, która z nami mieszkała i jest też y, bardzo muzykalna, to tak we trójkę zaczęliśmy śpiewać. I to było faktycznie tak, że ja po prostu, to była miłość naprawdę do tej płyty, do tych utworów po raz kolejny od pierwszego wejrzenia. Pamiętam, że mieszkałam w takim mieszkanku na szóstym piętrze w Poznaniu i w kuchni przyklejałam sobie te słowa z tej płyty na, na szafki kuchenne i skazałam im stać, mówię, ty śpiewasz soprań, ty tenor, ja biorę alt i śpiewamy. I tak to, tak to się właśnie zaczynało, to się zaczynało po prostu w kuchni, gdzieś tam na osiedlu śmiałego w Poznaniu. Także to były naprawdę takie, takie pierwsze początki, bardzo, bardzo takie ekscytujące dla mnie, ponieważ ja czułam, że od, odgrywam i odśpiewuję to, o czym po prostu marzę, więc w każdej wolnej wolne, wolne chwili oni lubili śpiewać, ale nie, nie aż tak jak ja, więc to było potem tak, że ja już ich tak trochę zmuszałam do tego i no, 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 no dobra, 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 mój brat, no dobra, dobra, ale masz 10 minut. <laughs> tak mi robił. I potem mówię, dobra, to szybko, szybko, chodźcie, pośpiewamy, pośpiewamy i no właśnie, to były, to były zupełnie, zupełnie początki, naprawdę takie, takie podrygi gospel joy. 25 lat temu. To były czasy, w których to jeszcze muzyka gospel w Polsce mocno raczkowała i niewiele miała słuchaczy. Tak, tak. To były takie czasy, że jak komuś wspominałem, że lubię muzykę gospel, to ludzie w ogóle nie wiedzieli, o czym ja mówię. I albo udawali, bo chcieli być mądrzy i tam kiwali głową, albo po prostu mówili wprost: albo co to w ogóle jest, co to jest takiego. I ja się już od wtedy, od tamtych czasów, nauczyłam, że trzeba ludziom wspomnieć po prostu o filmie Zakonnica w Przebraniu. Ponieważ to już były te czasy, gdzie ten film był, on był wtedy bardzo modny, można było w wypożyczaniach kaset wideo wypożyczyć sobie. Tak zresztą również zrobiłam. To, a! I wszyscy, a! Zakonnica w Przebraniu. A to taka fajna. To takie czarne, takie duże kobiety. Niekiedy śpiewają, to tak się ludziom kojarzyło, kojarzyło że, to, że to się z tym wiązało. I, I faktycznie, jak to wspominałam, do dziś wiem, że to działa, bo jak widzę potwarze, że jak mówię, że prowadzę chór Gospel. I dzisiaj oczywiście się zmieniło mnóstwo, bo, bo, bo większość ludzi wie, co to jest muzyka Gospel. Gdzieś tam już spotkali się z tym, w Polsce nawet. Ale są jeszcze osoby, które, które no, no nie, bo nie miały gdzieś tam takiej możliwości i gdzieś jakiejś tam styczności, to jak tylko wspominam, że w przebraniu, to wszyscy, aha, tak, tak, super, super, muzyka bardzo fajna i tak dalej, także no w tamtych czasach to faktycznie Gospel, no, w Poznaniu nie było praktycznie nic. Znaczy, dowiedziałam się później po latach, że działał jakiś zespół taki czteroosobowy, którego osobiście nigdy nie poznałam, ale wiem, że oni śpiewali, oni już nie śpiewają. Żadnych chórów nie było. Wiem, że tam potem w ciągu kilku lat zaczęły tworzyć się jakieś warsztaty Gospel. I też gdzieś tam powolutku to się rodziło w innych miastach i to był odciech, to był Kraków, natomiast w Poznaniu akurat wtedy nie było nic. Gdzieś tam ten, ten no jeszcze wtedy nie chór, bo to najpierw trzy osoby śpiewaliśmy, potem dołączyło do tego z pięcioro moich gdzieś tam znajomych, przyjaciół. I to się tak zaczęło tworzyć, tworzyć coraz, coraz, coraz większe, tak, żeby w 2003 roku poprowadzić pierwsze poznańskie warsztaty Gospel. I przez wiele lat myśmy je właśnie w Poznaniu i nie tylko w Poznaniu organizowali, byliśmy tutaj organizatorami. Także ten Gospel Joy tutaj w Wielkopolsce był faktycznie takim, takim pierwszym, takim, takim chórem matką. A teraz może dajmy słuchaczom możliwość posłuchać Gospel Joy. Także zapraszam na przerwę i na prezentację. Radio Chrześcijanin to muzyka, audycje, reportaże i wykłady. Wysłuchaliśmy utwór Gospel Joy. Tych utworów będzie okazja niedługo posłuchać więcej i to na żywo, ale zanim powiemy gdzie i kiedy, to 25 lat huru Gospel Joy za nami. Czy to jest temat do Refleksji radosnej, czy bardziej smutnej? No, zdecydowanie radosnej. Tutaj nie ma czym się smucić. I ja zawsze mówię, jak ktoś mnie pyta, jaki jest największy sukces Gospel Joy w naszej historii, to mówię: no, fakt, że my po prostu po 25 latach istniejemy, to jest sukces, bo, no bo wiemy, że sam fakt. Tego, że istniejemy, że śpiewamy, że robimy, że współpracujemy z ludźmi, jest cudowne, ale jest również trudne. I to jest, to jest coś, co wiemy, że ludzie czasami nie wytrzymują, że są inne projekty, że wchodzą w różne inne rzeczy, że czasami się też kłócą i, i są różne takie rzeczy. I oczywiście mamy niejedne za nami jakieś huragany i, i przejścia, natomiast udało nam się to przetrwać i, i jesteśmy. Także jest to absolutnie powód do radości, żeby nie powiedzieć powód do dumy, że przez tyle lat udaje nam się śpiewać, śpiewać na chwałę Pana. I śpiewać z radością, z entuzjazmem, z niegasnącą motywacją. To jest naprawdę coś, coś pięknego. Może do tego tematu jeszcze kiedyś wrócimy, ale organizujecie warsztaty, i wiele innych osób zarażacie muzyką gospel. Tak, faktycznie, warsztaty, właściwie przez wiele lat byliśmy organizatorami poznańskich warsztatów Gospel, ale też organizowaliśmy warsztaty nawet w Warszawie i w Bydgoszczy, w Gdańsku, w Szczecinie, we Wrocławiu, no w wielu, wielu miejscach. Zresztą do tej pory, jak ktoś chce zorganizować warsztaty w swojej miejscowości, nawet małej miejscowości dla swojego zespołu, to też przyjeżdżamy i, i bardzo często gdzieś tam prowadzimy właśnie w ten sposób, w ten sposób warsztaty dla, dla chętnych. Jest to zawsze mówimy weekend, który zmienia życie. Ponieważ to jest zawsze wydarzenie super, które jest takim fajnym wstrząśnięciem, pozytywnym wstrząśnięciem dla lokalnej społeczności i dla ludzi. Także tak, warsztaty jak najbardziej są fantastycznym, fantastyczną możliwością, szczególnie teraz jesienią, kiedy no, czasami już tacy zastani, jesteśmy trochę, trochę zasmuceni. Gospel naprawdę jest ma sobie ten joy, tę radość i, no, i to jest taka Ewangelia na żywo. Naprawdę, naprawdę polecamy z całego serca te, te warsztaty, bo one dają dobrego, pozytywnego kopa w tym, w tym okresie roku. Zresztą w każdym. Powolutku zbliża się uroczysty koncert. No bo jednak 25 lat, to, no to taki czas, bym powiedział, dojrzały. Jesteście już pełnoletni od jakiegoś czasu. <grym> tak. Możesz coś powiedzieć o tej uroczystości? No oczywiście, że mogę. Zdradzę już to, co wiemy dzisiaj. No chcielibyśmy uczcić te 25 lat w taki najlepszy sposób, jaki potrafimy, czyli po prostu zrobić wyjątkowy, uroczysty koncert. Koncert, na którym chcemy powspominać troszeczkę te nasze 25 lat, czyli zaśpiewamy utwory pewnie z każdej naszej płyty, a tych płyt mamy na koncie już 5, więc, więc jest co wspominać. I, no i chcielibyśmy ten koncert też, żeby on wybrzmiał Właśnie w ten sposób, w który dzisiaj mówię, mówię o tym, że wybieram radość. Ja zawsze wybieram radość, chociaż czasy od kilku lat są dla nas bardzo trudne, ponieważ przyszła pandemia. My, w zasadzie, jak wszyscy artyści w Polsce, przestaliśmy śpiewać na dwa lata totalnie. Wywróciło nam się życie do góry nogami zupełnie i musieliśmy przestawić się, wręcz przebranżowić, żeby w ogóle utrzymać się przy życiu. To mimo wszystko, mimo tych wszystkich trudności, mimo tego, że jest wojna na Ukrainie, która też nam bardzo ograniczyła śpiewanie, My nadal wybieramy radość i chcemy w ten radosny, z przytupem, w ten radosny sposób właśnie uczcić te nasze 25 lat. Dlatego 2 grudnia organizujemy koncert w Poznaniu. Na koncert zapraszamy, prócz oczywiście Gospel Joy i naszych tutaj wspaniałych wokalistów i muzyków, instrumentalistów, zapraszamy Mietka Szcześniaka, z którym już wielokrotnie współpracowaliśmy i nagrywaliśmy płytę, i wiele razy śpiewaliśmy, i nawet warsztaty robiliśmy wspólnie. Oraz do tego projektu chcielibyśmy zaprosić również Marikę, z którą to nie śpiewaliśmy nigdy, więc jest to dla nas zupełnie coś, coś nowego i też ekscytującego, że będziemy śpiewać zupełnie nową artystką. Zatem 2 grudnia w Poznaniu, to jest piątek, Zapraszamy na koncert do Galerii Malta. To jest, to jest taka strefa handlowa w Poznaniu, ale na pierwszym piętrze znajduje się strefa Lifehouse, taka, taka duża sala, bardzo fajna, świetnie przystosowana, i w tym dniu o godzinie 19 właśnie tam będzie uroczysty koncert, na który naprawdę serdecznie zapraszamy. Już do niego ćwiczymy i śpiewamy od dłuższego czasu. Będzie petarda, będzie się działo, będzie i żywiołowo, i radośnie, i nostalgicznie, i bardzo artystycznie na wysokim poziomie. Więc naprawdę naprawdę zapraszam, bo myślę, że to będzie wyjątkowe wydarzenie. Bilety będzie można kupić portal Stage24. Na pewno będziemy pisać o tym i na Facebooku i również na naszej stronie internetowej gospeljoy.pl o tym, gdzie będą bilety, ile będą kosztowały, gdzie można kupić i będzie link do wszystkiego, także będzie również wydarzenie, na pewno na Facebooku będzie wydarzenie, także jak ktoś gdzieś ta informacja zaginie, to będzie można wejść na wydarzenie, i tam będziemy wszystko to, co mówię teraz, będziemy pisać i będziemy również podlinkowywać, żeby, żeby było dostępne i jasno, gdzie, gdzie te bilety można nabyć. Zapraszamy więc na koncert. My jeszcze na antenie Radia Chrześcijanin będziemy o tym przypominać, tak aby nikt nie zapomniał. I jeszcze też będziemy przypominać o adresie, pod którym te bilety będzie można kupić. Tak mhm. więc proszę się nie obawiać, jeśli ktoś nie zdążył zanotować. Mhm. Ale, ale na wszelki wypadek, proszę powtórz adres waszej strony internetowej, nie tylko z powodu biletów, ale przecież tam można będzie znaleźć więcej informacji również o waszych płytach. Tak, jak najbardziej. Strona gospeljoy.pl, czyli łatwo, bez żadnych kropek w środku, gospeljoy z angielskiego.pl. I, tam, I są nasze płyty, bo tam jest też sklepik, ale też są media, można sobie posłuchać, można wejść na różne wykony, nasze, bardzo, bardzo, bardzo przeróżne. Zresztą można również wejść na YouTube i też wpisać sobie Gospel Joy i, i naprawdę i są wykony z jakichś koncertów, i, i nawet mam talent, o bo możemy się pochwalić, że teraz doszliśmy do półfinału, mam talent. Będziemy jeszcze w listopadzie będzie, będzie można nas posłuchać na żywo, w mam talent w półfinale. Także no, no naprawdę od nagrań takich studyjnych, po nagrania zupełnie koncertowe jest możliwość posłuchania zobaczenia no, ale przede wszystkim zapraszam na żywo bo to co na żywo na koncercie można przeżyć tego w żaden sposób nie da się odczuć w żadnych nawet w słuchawkach słuchając się w nagrania studyjne jest to zawsze, są to zawsze inne inne wrażenia z takich koncertów live i my już kończymy naszą rozmowę. Na pewno do niej jeszcze będziemy wracać, więc nasi słuchacze mogą czuć się zaproszeni na koncert. Mogą się też czuć zaproszeni, aby odwiedzić stronę. A ja rozmawiałem z Agnieszką Górską Tomaszewską. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia. Dziękuję pięknie, dziękuję uprzejmie.